Pochwalony Jezus Chrystus, Wielki Tydzień, chcemy Go w Duchu Świętym przeżywać. A zatem zstąp na nas, Duchu Święty, podnieś oczy, wołaj o moc Bożą, aby to wszystko, co przeżywamy, było Boże, abyś cały był w nim zanurzony, dobroci Bożej. Ewangelia dzisiaj mówi o Judaszu. Jeden z 12 imieniem Judasz Iskariota udał się do arcykapłanów i rzekł: co chcecie mi dać, a ja wam go wydam. A oni wyznaczyli mu 30 srebrników. Odtąd szukał sposobności, żeby go wydać. Przy Jezusie są osoby, które wolą srebrniki niż Bożą obecność. Może doświadczenie, że się zawiedli na Bogu, Boże doświadczenie, różne mogą być powody. Ale srebrniki jakieś obietnice, jakieś świecidełka, które mamy, które nam pokazują, jak ten świat nas może udobruchać, że jestem w stanie zgrzeszyć i oddać jedność z Bogiem. Spowiadamy się, a zatem każdy z nas w jakiś sposób te srebrniki świata przyjmuje. Warto o nich trochę pomyśleć. Mamy spowiedzi przedświąteczne, niektórzy z nas idą w tym czasie, niektórzy już byli, niektórzy pójdą po świętach. Ale pomyśl o tych srebrnikach, bo to nie jest tak, że my nie sprzedajemy Jezusa. To się dzieje oczywiście na różnym poziomie. Czasem kiedyś były wielkie grzechy, dzisiaj może być różnie. Ale to sprzedanie Jezusa to jest na przykład też takie życie, że masz ciągły niepokój, że nie masz wolności wewnętrznej, bo z czegoś nie możesz zrezygnować i to powoduje w tobie, że jesteś ściśnięty. Jezus chce nas wypełniać całych. I można być obok Jezusa i myśleć o grzechu, jak go wydać za jakieś obietnice świata, za jakieś pozorne przyjemności, czy przyjemności prawdziwe, ale pozorne, bo chwilowe. Pomyśl o tym, o tych srebrnikach, jak świat zachęca, wabi, a kosztem jest zawsze to, że jestem rozłączony od Jezusa. Tak jak Judasz. Już samo chodzenie z myślą o grzechu, nawet jeśli do niego nie dojdzie, odłącza nas od miłości. Bądźmy cali Pana. Codziennie na nowo, przecinając to wszystko, co nas od Boga może odłączać, żeby być tylko w Nim. Duchu Święty, umacniaj nas i na to Wam błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Życzę Wam pięknego dnia.
Niech Pan Jezus tak nas prowadzi, że będziemy mogli iść za Nim. Droga krzyżowa, treści pasyjne, teledysk z Mocnych w Duchu. Zapraszam do wspólnej modlitwy. Do zobaczenia.